Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. <clears throat> Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest piątek, ósmego września. ósmego września obchodzimy święto Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, Matki Jezusa Chrystusa. Właśnie niektórzy <clears throat> próbują, że tak powiem brzydko, zrobić z Maryi taką, powiedzmy, surogatkę, że ograniczają jej rolę właśnie tylko do tego, że, że tak powiem, poczęła i urodziła Jezusa, no i tyle, prawda, i tylko tyle, tylko do tego była Panu Bogu potrzebna. Właśnie, czyli tak naprawdę, no właśnie, no trzeba tak okrutnie powiedzieć, to jest robienie z Maryi surogatki. Natomiast okazuje się, że jej miejsce i rola w historii zbawienia jest znacznie głębsza, jest znacznie szersza. To na przykład pokazuje wydarzenie w Kanie Galilejskiej, ale też na przykład zachowanie uczniów po, po zmartwychwstaniu Jezusa, prawda, którzy przebywają na modlitwie, trwają na modlitwie z niewiastami i Matką Jezusa. Że ta Matka Jezusa jest wyraźnie wymieniona i uczniowie Jezusa jakoś widzieli, że, że ją potrzebują, potrzebują, żeby im w tej modlitwie towarzyszyła, żeby była z nimi i że jej rola jest znacznie głębsza niż tylko to, że urodziła, prawda, Jezusa, że ona potrafi nauczyć ich właśnie tego, czego my, obciążeni grzechem pierworodnym, no nie bardzo umiemy. To, co widać w zwiastowaniu, że Maryja potrafiła zasłuchać się w Słowo Boga, potrafiła je bezbłędnie rozpoznać, potrafiła się zasłuchać w to Słowo, poddać się temu Słowu, potrafiła poddać się działaniu Ducha Świętego. To są umiejętności, których my nie, no, no, nam to z wielką trudnością przychodzi, o ile w ogóle to potrafimy rzeczywiście na przykład zgodzić się na działanie Ducha Świętego. Właśnie z Duchem Świętym jest wielka trudność, bo Duch Święty to jest Duch miłości i Duch Święty nigdy nie zrobi nic na siłę. Tutaj trzeba wielkiej zgody właśnie, wielkiej otwartości na Jego działanie. A w nas no, no, no jest choroba grzechu pierworodnego właśnie, która się przejawia w tym, że my ciągle coś chcemy po swojemu. I dla nas to jest bariera nie do przejścia. Ta choroba grzechu pierworodnego i to, co z tej choroby wynika. I właśnie dlatego w oczach Jezusa, w oczach Boga Potrzebujemy Matki Niepokalanej, no, która potrafi to, czego my nie potrafimy, żeby nam w tym pomagała. Widzicie, to jest logika Boga, nie? Że my, chorzy na grzech pierworodny, to szukamy takich rozwiązań, żebym sobie już radził sam, bez nikogo, bez niczyjej pomocy. Bardzo często też do Jezusa przychodzimy właśnie z takim pragnieniem, żeby Jezus coś mi rozwiązał raz a dobrze, żebym sobie już poszedł, radził sobie sam bez Jezusa, nie? Ewentualnie, prawda, żeby tam, nie w sensie całkowitego odejścia od Jezusa, ale żebym już sobie radził na przykład. I dlatego nas udręcza potrzeba ciągłego wracania do Jezusa, na przykład przez sakrament pokuty. Nas to wielce udręcza, bo byśmy sobie chcieli radzić. No a logika Boga jest trochę inna, że Bóg nie chce uczynić nas takimi samotnie samodzielnymi, tylko że nasza samodzielność wypływa z uchwycenia się Boga. O, właśnie, nie? Że dopiero wtedy jesteśmy w stanie sobie z czymkolwiek poradzić, jeżeli dajemy się trzymać za rękę właśnie. To jest logika Boga, nie? Logika Boga jest w odkrywaniu, że potrzebujemy siebie nawzajem, że niedobrze jest człowiekowi być samemu. Natomiast my strasznie byśmy chcieli doprowadzić do sytuacji, żebym ja już nikogo i niczego nie potrzebował i tak sobie radził, prawda? Wtedy byłbym z siebie wielce dumny i zadowolony. No a to jest właśnie choroba grzechu pierworodnego, to jest właśnie pokusa grzechu pierworodnego. Że jednak Pan Bóg widzi to wszystko właśnie w taki sposób, że no, no wtedy nie mielibyśmy okazji do doświadczania miłości i do okazywania miłości, gdyby każdy z nas był kompletnie samodzielny. Natomiast Bogu chodzi o to, że chodzi o to, że przepływała między nami miłość. Tak, przepływała między nami miłość. Dobrze, ale idźmy do tekstu. Ta dzisiejsza Ewangelia to może być bardzo długa albo znacznie krótsza. Ta cała wielka, długa dzisiejsza Ewangelia to obejmuje rodowód Jezusa, tak jak to podaje święty Mateusz na początku swojej Ewangelii. No i opis całego wydarzenia właśnie związanego z narodzeniem Pana Jezusa, ale ten opis u Mateusza to jest trochę od, widziany od strony świętego Józefa. Tak, ja może nie będę czytał, bo dziś można właśnie też przeczytać Ewangelię krótszą. Ja przeczytam tą krótszą. Jakby ktoś chciał przeczytać cały rodowód Jezusa, to może sobie zajrzeć do Ewangelii świętego Mateusza. Natomiast my się dzisiaj skupimy na tym fragmencie z pierwszego rozdziału Mateusza, wiersze osiemnaście do dwudziestu trzech. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego.
Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym, nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus, on bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Właśnie widzicie, jakby to powiedzieć, Józef, który jest człowiekiem sprawiedliwym, jednakowoż jest też chory, chory na grzech pierworodny. Właśnie widać to w dzisiejszej Ewangelii, że jednak Maryja, że tak powiem, jest osobą unikalną w dziejach świata, jest wolna od grzechu pierworodnego i że Józef jednak jej potrzebuje. I teraz zobaczcie, jak to działa, jak działają te pokusy, że Józef potrzebuje Maryi, zresztą tak jak każdy z nas potrzebuje Maryi wolnej od grzechu pierworodnego, żeby Maryja w relacji z Bogiem pomagała nam i uczyła nas, że tak powiem, omijać te pułapki wypływające z choroby grzechu pierworodnego, bo zobaczcie, na czym to polega, że Józef jest człowiekiem sprawiedliwym, sprawiedliwym to powiedzmy w uproszczeniu szukającym woli Boga, starającym się wypełniać wolę Boga, ale zobaczcie, że Józef jednak wierzy, że tą wolę Boga musi znaleźć i wypełnić sam, że musi sobie poradzić sam. Sam znaleźć rozwiązanie, sam je zastosować, to musi wszystko zrobić sam. I teraz kłopot jest z tym, że w skrajnym przypadku, w skrajnym przypadku prowadzi to do tego, co zrobił Judasz, nie? Że on sam próbował sobie poradzić, nie otworzył się na propozycje, które dawał mu Jezus. Do końca próbował sam doprowadzić do rozwiązań, do, doprowadzić do tego, co mu się wydawało za najlepsze. Kiedy odkrył, że sobie nie poradził, że zbłądził, jak straszliwie zbłądził, no to z tym swoim pobłądzeniem też próbował sobie poradzić sam, prawda? Nie? I sam siebie osądził, sam wykonał wyrok. Właśnie dramat samotności. Właśnie dramat przekonania, że my musimy sobie poradzić sami, że musimy udowodnić, że jesteśmy samodzielni, samowystarczalni, że musimy ze, ze wszystkim sobie poradzić sami i to jeszcze doskonale. I zobaczcie, że prędzej czy później zawsze napotykamy na sytuacje, które nas przerastają, wobec których nie wiemy, co zrobić, że wpadamy w jakieś wewnętrzne rozdarcie. Tutaj cały ten proces decyzyjny Józefa, to poszukiwanie wyjścia przez Józefa, No tu jest dosyć sporo takich greckich słów, które mówią o, o dużych, dużym napięciu emocjonalnym, prawda, że tam w Józefie się działy duże rzeczy, no nic dziwnego. No ale właśnie, z jednej strony on doświadcza czegoś, co na pewno go ubodło jako człowieka, a z drugiej strony mimo wszystko próbuje pozostać wierny Bogu tak jak potrafi, tylko że właśnie no, ta straszliwa choroba samotności. Zobaczcie, że my niestety chorujemy na tą chorobę, ona ciągle dochodzi do głosu, ciągle, że ja muszę coś sam, muszę sobie sam poradzić, a w szczególności zobaczcie, że kiedy upadniemy, kiedy coś zepsujemy, prawda, to dopiero się z tym kryjemy w samotności. Nawet dzisiaj miałem taką rozmowę, że człowiek mnie przekonywał, że popełnił tak dużo grzechów w życiu, że najpierw musi sobie to z tym poradzić i dopiero wtedy przyjść do Pana Boga. No straszliwe kłamstwo. Straszliwe kłamstwo, prawda? Straszliwe kłamstwo. No i właśnie ten biedny Józef, który próbuje jakoś samemu sobie z tym wszystkim poradzić. Właśnie to jest to, o czym mówiłem trochę we wstępie, na co próbowałem zwrócić uwagę, nie? I właśnie Bóg tego nie chce. Bóg tego nie chce, żebyśmy się miotali sami, żebyśmy się ścierali sami. Dlatego zobaczcie, dzisiejsza Ewangelia kończy się tym najbardziej fundamentalnym proroctwem, które ciągle jest przywoływane właśnie w odniesieniu do Jezusa Chrystusa, że oto Panna, oto dziewica pocznie i porodzi syna, którego nazwą imieniem Emanuel, to znaczy Bóg z nami. On nas wreszcie przekonać, że nie jesteśmy sami, że Bóg nigdy, nigdy nie oczekiwał, nigdy nie miał takiego pomysłu, że my musimy sobie z czymkolwiek poradzić sami, a On nas będzie z tego jeszcze rozliczał. Zobaczcie, my tak żyjemy. My non-stop wpadamy w takie myślenie, że musimy sobie poradzić sami i to jeszcze dobrze poradzić, bo Pan Bóg na końcu nas porozlicza z tego, jak my sobie poradziliśmy z życiem, z tym światem, ze wszystkim. I jesteśmy w straszliwym błędzie, bo Bóg nigdy nie miał takiego pomysłu. Bóg od początku twierdził, że nie jest dobrze człowiekowi być samemu. I w tym stwierdzeniu nie jest dobrze człowiekowi być samemu, to chodzi nie tylko o kobietę, ale właśnie chodzi o, o przede wszystkim o to, że człowiek w ogóle nie istnieje bez Boga, w ogóle człowieka nie ma bez Boga. Natomiast właśnie zobaczcie, my ciągle brniemy w samotność, my ciągle z czymś się szarpiemy sami, z jakimiś wydarzeniami, sytuacjami, niewyjaśnionymi rzeczami, że szarpiemy się z naszymi emocjami, z naszymi myślami, szarpiemy się z różnymi takimi naszymi poranieniami, schematami, które w nas funkcjonują, wobec których jesteśmy bezradni, bezsilni. Ciągle próbujemy sami się z tym szarpać. A potem jak odkrywam, że jestem bezsilny wobec tego, co we mnie się dzieje, wobec choroby, którą noszę w sobie, to zaczynam uciekać od siebie, uciekać w różne kłamstwa, uciekać w różne znieczulenia, żeby tylko się nie zmierzyć ze sobą, nie zmierzyć z tym, co naprawdę we mnie siedzi, <clears throat> No bo podświadomie wiem, że jestem wobec tego bezradny, bezsilny. Na przykład to proroctwo, o którym dzisiaj mowa, o Emanuelu, o Bogu z nami, to prorok Izajasz wypowiedział do króla, do króla Achaza, tak? W momencie takim, że armia egipska najechała właśnie królestwo Judy. Król Achaz czuł się bezradny, bezsilny wobec tego ataku i, i prawda, szukał na, na siłę rozwiązania i ze swoimi doradcami wpadł na taki pomysł, żeby poprosić o interwencję armię asyryjską, prawda, zaprosić armię asyryjską, żeby wkroczyła i pomogła mu pokonać armię egipską. I właśnie Izajasz przyszedł do Achaza z takim przekazem od Boga, że to jest jak najgorszy pomysł, że właśnie tu jest problem, że Achaz szuka rozwiązania jakoś po swojemu, po ludzku, nie? I to zobaczcie, że to ciągle się przydarzało, to ciągle gdzieś krążyło. Na przykład Syryjczyk Naaman, kiedy przybył, przybył do Izraela w czasach proroka Elizeusza, nie? Że też król, prawda, był wstrząśnięty i oburzony i wściekły, nie? Że, że prawda, co tu ode mnie chcą, żebym ja uzdrawiał trąd. W ogóle mu do głowy nie przyszło, żeby z tą sprawą przyjść do Pana Boga. I zobaczcie, to tak z nami jest niestety. Z nami tak jest niestety, że nam w ogóle do głowy nie przyjdzie, żeby przyjść do Pana Boga, w ogóle nam do głowy nie przyjdzie, że Bóg mógłby zadziałać. W ogóle nie szukamy rozwiązań u Pana Boga, tylko się szarpiemy sami, jeszcze w przekonaniu, że właśnie musimy wszystko zrobić doskonale, idealnie i błysnąć przed Panem Bogiem, czy błysnąć przed sobą nawzajem, czy błysnąć w ogóle przed sobą samym. No i Achaz tam się szarpał z tą agresją, prawda, egipską i wszystko, co po ludzku wymyślił ze swoimi doradcami, to właśnie ten poroniony pomysł, żeby zaprosić drugą wrogą armię, żeby se wkroczyła i żeby zrobić ze swojego królestwa, prawda, poligon, na którym sobie będą się ścierały dwie armie. Właśnie, w to, w to wkracza Bóg poprzez proroka Izajasza, wkracza słowo Boga, prawda, Bóg, który próbuje przypomnieć królowi judzkiemu, no, że przecież ja, Bóg, jestem z tobą. Ja troszczyłem się o Izraela zawsze i się zatroszczę i tym razem, prawda? Tylko że król niestety nie uwierzył ostatecznie prorokowi. I sprawiedliwość Józefa to polega na tym, że uwierzył słowu Boga, które do niego przyszło. Natomiast król Achaz nie uwierzył. Zrobił po swojemu, rzeczywiście skutki były jak najgorsze, bo państwo zostało zniszczone, jeszcze uzależnione od Asyrii. Musi, trzeba było płacić wysokie jak to się nazywa, takie doroczne daniny, prawda? Bo, bo armia asyryjska sobie to potraktowała, skoro myśmy weszli, wy, wyzwolili, no to teraz właściwie no tak jakby żeśmy sobie podbili to królestwo, prawda? I teraz niech to królestwo nam się wywdzięcza. No. No i właśnie wtedy Bóg próbował dotrzeć do Achaza właśnie poprzez znak dziecka, nie? Poprzez znak, znak dziecka. Tam też taka sytuacja była, że żona króla nie miała potomstwa. No właśnie, co prawda nie była dziewicą, ale no właśnie, bo Izajasz oryginalnie użył takiego słowa alma, to hebrajskie słowo nie oznacza w sensie ścisłym dziewicy, tylko kobiety, która jeszcze nie urodziła dziecka. Młoda dziewczyna, która jeszcze dziecka nie rodziła. Nie? I właśnie taka była żona Achaza. Nie była w sensie ścisłym dziewicą, bo była żoną króla, ale była młoda, jeszcze nie rodziła dziecka i właśnie to też był taki niepokój, bo kto będzie następcą tronu. I bezpośrednio Bóg dał właśnie taki znak, że ona poczęła, urodziła dziecko. Natomiast bardzo szybko Żydzi zaczęli rozumieć tą, tą wypowiedź Izajasza, to proroctwo, tak jak my, że to dotyczy już Partenos, czyli dziewicy, która pocznie w sposób cudowny i porodzi dziecko, które będzie znakiem, które będzie Emanuelem, właśnie znakiem Boga, który jest z nami, nie? Że Jezus przychodzi wyzwalać nas z tego poczucia samotności, z tego pędu do radzenia sobie samemu. Że właśnie zobaczcie, my na ludzki rozum nie potrafimy zobaczyć rozwiązań dróg, które widzi Bóg. Nasze, nasze patrzenie, nasze rozwiązania są ułomne. I teraz zobaczcie, czego Bóg próbuje nauczyć Józefa. Kieruje do niego słowo. Józef ostatecznie pozostaje posłuszny temu słowu, nie jak jego przodek, prawda? No bo Józef pochodził z rodu Józefa, o czym mówi cały ten rodowód. Pozostaje jednak posłuszny temu słowu i zaczyna rozumieć, jak to wszystko funkcjonuje. I tego Jezus będzie nas próbował uczyć, na czym polega sztuka życia. Że sztuka życia polega nie na tym, że ja się mam wykazać przed kimkolwiek, jak to sobie świetnie radzę sam, tylko właśnie na odkrywaniu tego, że zostałem zaproszony do życia razem z Bogiem i że On ze mną jest. Że jest co prawda niewidzialny, ale ja mogę doświadczać Jego obecności w tak zwanym działaniu. Że ja zrobię tyle, ile do mnie należy, tyle, ile ja mogę, prawda? Przyjmę Maryję i jej dziecko, a resztę zrobi Bóg. I Józef będzie tego doświadczał, bo już za chwilę po narodzinach Jezusa Tak, Jezus będzie zagrożony, cała święta rodzina będzie zagrożona. I Jezus, Józef doświadczy interwencji Boga, który go osobiście poinstruuje, co robić i ocali poprzez niego, poprzez Józefa, poprzez człowieka zasłuchanego w słowo Boga. Człowieka, który z jednej strony doświadcza swojej słabości i właśnie ta słabość go przekonuje, że tak bardzo trzeba się trzymać tego, co Pan Bóg ma mi do powiedzenia. Co Pan Bóg ma mi do powiedzenia. Prawda? I dlatego jest idealnym wyborem na opiekuna świętej rodziny, <laughs> no właśnie ze względu na to, że jest sprawiedliwy, że dochodzi do prawdziwej sprawiedliwości, że jestem słaby i dlatego potrzebuję Boga, nie? Boga, który jest ze mną, który mnie prowadzi. Potrzebuję zasłuchać się w tego Boga i uczyć się współpracy z tym Bogiem. I właśnie widzicie, to jest wielka sztuka, właśnie to zrozumieć, to odkryć, tego się nauczyć, że ja mam zrobić tyle, na ile mam możliwości, a resztę powierzać cierpliwie Bogu. A resztę powierzać cierpliwie Bogu, uwierzyć, że On ze mną jest, że jest w mojej codzienności. Wiecie, ja sobie tak myślę na przykład, że dzisiaj święci się ziarno siewne. Mówi się, że dzisiaj jest święto Matki Bożej Siewnej, dzisiaj święci się ziarno siewne. Dlaczego? Między innymi właśnie dlatego, że rzucanie ziarna w ziemię, no to właśnie wymaga wielkiego zaufania, że ja mogę rzucić ziarno w ziemię, mogę ewentualnie tą ziemię przygotować tak jak umiem, mogę podlać to ziarno, ale co z tego wszystkiego będzie, no to już jest w rękach Boga. To już jest w rękach Boga właśnie. I że to człowieka, że to jest właśnie obraz tego, jak powinno wyglądać nasze życie, właśnie to głębokie przekonanie, że nie jestem sam. I że wszystko, co mnie przerasta, co jest ponad moje siły, ponad moją miarę, ponad moje możliwości, że jest ze mną Bóg. Że ja w ogóle potrzebuję, żeby przejść przez to życie, to w ogóle potrzebuję się trzymać Jego ręki, a to trzymanie się ręki Boga, no to właśnie widać w Józefie, to jest to zasłuchanie w Słowo. Zasłuchanie w Słowo. To jest bardzo ważne. I jeszcze tak myślę dzisiaj o czym przy, przy tej dzisiejszej Ewangelii, nie? Kiedy patrzę na Józefa, takiego zwykłego, prostego cieślę z Nazaretu, z jakiejś dziury zabitej dechami, o której nikt nie słyszał w czasach Jezusa. Właśnie to tak sobie myślę, że no, kiedy patrzę na Maryję, prawda, której narodziny dzisiaj obchodzimy, nie? Dziewczynę z Nazaretu, o której w ogóle nikt nie słyszał. Że co się okazuje, że widzicie, to nasze przekonanie, że my musimy sobie radzić sami, to jest zbudowane na, na czym? Na upadku naszego poczucia wartości.
Że ja we własnych oczach jestem bezwartościowy i właśnie stąd się rodzi podświadome przekonanie, że nikt się o mnie nie potknie, w szczególności wielki Bóg, gdzie by się tam mną przejmował. I że ja jestem skazany na samotne radzenie sobie, a tutaj zobaczcie, Bóg przychodzi przekonać, że w Jego oczach każdy jest zaplanowany, każdy jest świadomie chciany, upragniony, że każdy z nas jest skarbem Boga, każdy z nas jest niepowtarzalnym skarbem Boga, w który Bóg się angażuje osobiście, do którego Bóg osobiście przychodzi, o który osobiście Bóg zabiega, troszczy się i z którym jest. Zobaczcie, co my doświadczamy na Eucharystii Boga, który do nas przychodzi. Przychodzi konkretnie do ciebie w Komunii Świętej. I jakby tu chodzi, zobaczcie, że tutaj chodzi o coś głębokiego, o leczenie tego naszego upadłego poczucia wartości, które gdzieś zostało zniszczone właśnie przez grzech pierworodny. Odkrywanie, że jednak ja jestem wartością w oczach Boga, jestem wartością i że On mnie nie zostawi, nie, nie, nie opuści, bo jestem Jego dzieckiem, Jego skarbem. Prawda? I to nie jest ważne, jak po ludzku można mnie ocenić, kim ja jestem w moich własnych oczach, czy w oczach ludzi. To jest ważne, kim ja jestem w oczach Ojca Niebieskiego. I to Jezus mówi w szóstym rozdziale Ewangelii Mateusza, że jak refren powtarza, żeby się zainteresować, jak patrzy na ciebie Ojciec, który widzi cię w ukryciu. Nie wiecznie pozować przed ludźmi i szukać potwierdzenia w ich oczach, tylko wreszcie zobaczyć to potwierdzenie, które masz w oczach Ojca i to spojrzenie Ojca, to oblicze Ojca. A miłość ojcowska właśnie przychodzi do nas w Jezusie i towarzyszy nam w Jezusie. I towarzyszy nam w Jezusie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.